Czy kiedykolwiek zastanawiałeś, zastanawiałaś się, dlaczego pewne rzeczy dzieją się w Twoim życiu w taki, a nie inny sposób? Czy istnieje jakiś ukryty porządek, niewidzialna mądrość, która kieruje światem i nami samymi? Witaj na moim kanale. Dziś otwieramy drzwi do jednej z najstarszych i najbardziej tajemniczych tradycji duchowych – Kabały. Kabała nie jest religią. To mapa rzeczywistości, nauka o tym, jak energia świadomości i duchowy porządek tworzą nasz świat. W centrum Kabały znajduje się drzewo życia. Jest to symbol dziesięciu sefirot, czyli boskich emanacji. Każda z nich to inny aspekt boskości. Mądrość, zrozumienie, współczucie, siła, piękno. Razem tworzą one wzór istnienia, zarówno wszechświata, jak i twojej duszy. Kabała mówi, że wszystko, co widzisz, jest odbiciem tego, co niewidzialne. Każda emocja, każdy wybór, każda myśl tworzy twoją rzeczywistość. W kolejnych filmach na tym kanale będziemy odkrywać, jak ta starożytna mądrość może pomóc Ci w życiu codziennym, jak rozpoznać swoje duchowe wzorce, jak zrozumieć sens zdarzeń i jak wreszcie odnaleźć spokój w chaosie świata. Nie potrzebujesz tytułów ani wiedzy teologicznej. Wystarczy ciekawość i odwaga, by spojrzeć głębiej. Jeśli czujesz, że w życiu chodzi o coś więcej niż tylko codzienna rutyna, jeśli chcesz zrozumieć siebie i świat na głębszym poziomie, to jesteś we właściwym miejscu. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i dołącz do społeczności, która odkrywa prawdziwe znaczenie istnienia. Bo Kabała to nie tylko teoria, ale sztuka życia w świadomości.